Psy mogą być drapieżnikami, mogą stać się ofiarami, ale także mogą być strażnikami, którzy poświęcają swoje życie, aby chronić ciebie. W dzisiejszym filmie pokażemy najlepsze ujęcia uchwycone kamerą, które ukazują odwagę i lojalność psów w obliczu niebezpieczeństwa. Bądź gotowy na niespodzianki. Każda sekunda tego wideo jest pełna emocji. Nie przegap ani chwili. Zaczynajmy! To jest pies, którego kocham najbardziej. Potężny kangal tureckiego pochodzenia. Stoi tutaj jak cesarz, naprzeciwko czterech nie byle jakich psów. Psy zbliżają się i próbują go zaatakować, ale kangal okazuje się być przeciwnikiem idealnym. Takim, który potrafi złamać zuchwałość intruzów, którzy myślą, że liczba daje przewagę. Kangal całkowicie dominuje, nie pozwala żadnemu z nich go powalić, kontroluje sytuację z każdej strony. W końcu psy zdają sobie sprawę, że nie mają szans i rezygnują z walki. Odchodzą, a to była najlepsza decyzja, jaką mogły podjąć. Gdyby zostały, Kangal zniszczyłby je jedno po drugim, bo siła nie zawsze leży w liczbie. Czasem wystarczy jeden, który wie, kim jest. W tym miejscu Lampart natknął się na małego psa, który wydawał się być dość agresywny. Przez chwilę obaj mierzyli się wzrokiem, ale po krótkim czasie Lampart skręcił i zdołał wejść do budynku. Tam postanowił zaatakować szczeniaka, jednak nagle wydarzyło się coś niespodziewanego. Pojawiła się matka psa i rzuciła się na Lamparta z ogromną determinacją, zmuszając go do ucieczki. Gdyby nie obecność tej odważnej suczki, Lampart prawdopodobnie porwałby szczeniaka do lasu i uczynił z niego swoją ofiarę. To była prawdziwa demonstracja matczynej miłości, silnej, bezwarunkowej i gotowej na wszystko, by chronić swoje dziecko. W tej scenie widzimy biednego psa, który stoi spokojnie, zupełnie nieświadomy przerażającego zagrożenia za jego plecami. Głodny Lampart podchodzi, atakuje go z zaskoczenia, powala na ziemię i zabija w jednej z najbardziej brutalnych akcji. Nawet gdyby pies wiedział, że potwór czai się tuż za nim, i tak nie miałby szans na ucieczkę. Atak Lamparta był precyzyjny i idealnie zaplanowany. Szacunek dla Lamparta to mistrz polowania. Czy ten wilk naprawdę myślał, że uda mu się ukraść owce z tej farmy w obecności Mastiffa? Jeśli tak, to powinien jeszcze raz przemyśleć swoje decyzje. Wilk wtargnął na teren, ale błyskawicznie został zaatakowany przez Mastiffa, słynnego strażnika znanego ze swojej nieludzkiej siły. Jak można się było spodziewać, Mastiff natychmiast przejął kontrolę i zaczął uczyć intruza odpowiedniej lekcji. Wilk nie miał najmniejszych szans. Był całkowicie bezbronny. Na szczęście dla niego udało mu się uciec. I naprawdę miał szczęście, że nie stracił życia. Gdyby to był Kangal zamiast Mastiffa, wynik tej walki mógłby być zupełnie inny.
W tej podobnej scenie lampart wdziera się do domu jednego z mieszkańców. Pies leży sobie spokojnie na kanapie, ciesząc się chwilą. Nagle zostaje zaskoczony. Lampart rzuca się na niego, łapie i próbuje wyciągnąć ze sobą. Na szczęście pies w ostatniej chwili wyrwał się i uciekł z tej mrożącej krew w żyłach sytuacji. Właściciel wybiegł z przerażeniem, widząc, co się stało. Na szczęście to nie on był na miejscu psa, bo wtedy zostałby pożarty. W środku nocy, na spokojnym osiedlu, kolejny lampart zakrada się cicho i kieruje prosto pod samochód. Sądził, że znajdzie tam ukrytą ofiarę. Jednak chwilę później zauważył małego szczeniaka, który oddalił się od swojej matki. Lampart nie zwlekał ani sekundy. Zaatakował błyskawicznie i chwycił malca w swoje szczęki. Matka zauważyła, co się dzieje, ale było już za późno. Nawet gdyby zdążyła, czy naprawdę mogłaby powstrzymać tego drapieżnika? To było przesądzone. Czasami trudno nie podziwiać, z jaką zręcznością lampart potrafi zakraść się do psów ulicznych i schwytać je za kark, jakby były tylko nic nieznaczącymi szczurami. Bezdomne psy w Indiach to idealna zdobycz dla głodnego lamparta. W większości przypadków drapieżnik wychodzi zwycięsko z tego starcia, zabiera swoją ofiarę i po prostu ją zjada. Ten kojot stoi tutaj nad brzegiem rzeki, a naprzeciwko niego pies, który nie ma dość odwagi, by go zaatakować. Sytuacja trwa chwilę. Pies po prostu nie ma w sobie wystarczająco odwagi, by rozpocząć walkę. Nagle, znikąd, pojawia się pitbull. Bez wahania rzuca się na swojego celu, podstępnego kojota. Pitbull chwyta go za szyję i próbuje go zabić na miejscu. To jego teren i on tu rządzi. Co ciekawe, pierwszy pies w ogóle nie reaguje i nie bierze udziału w walce. To pitbull zrobił całą robotę sam. Jeden pies kontra jeden kojot. Zwycięzca, oczywiście pitbull, prawdziwy lider tego terytorium. Film nosi tytuł Psy stróżujące kontra dzikie drapieżniki. Widzimy tutaj psy, które stoją, wyją i szczekają na dzikie zwierzęta zamknięte w klatkach. Te drapieżniki urodziły się i wychowały w dziczy. Ich instynkty i sposób bycia są zupełnie inne niż u domowych pupili. Drogi widzu, teraz pytanie do ciebie. Co by się stało, gdyby te dzikie zwierzęta nie były w klatkach? Czy psy zachowywałyby się tak samo odważnie, czy też instynkt przetrwania wziąłby górę? Zostaw swoją opinię w komentarzach.
Spójrz na tę liczbę wilków, które otoczyły psa Kangala. To dzikie wilki, które całe życie spędziły na wolności. Doskonale wiedzą, jak radzić sobie w takich sytuacjach. Logiczne wydawałoby się, że mogą zabić każde stworzenie, które stanie im na drodze. Ale szokujące jest to, że nie udało im się nawet powalić Kangala na ziemię. Wręcz przeciwnie, pod koniec nagrania to wilki rezygnują i wybierają ucieczkę zamiast walki, którą same zaczęły. Kangal był naprawdę odważny. Nie pozwolił intruzom obrażać swoich panów i dał im dobrze znaną lekcję, jaką wilki zawsze dostają w takich chwilach. Nie licz siły w liczbach. Prawdziwa potęga leży w odwadze i sercu wojownika. Ten mężczyzna wyszedł na krótki spacer ze swoim owczarkiem niemieckim. Podczas spokojnego spaceru przez las natknęli się na niedźwiedzia średniej wielkości, który szukał jedzenia na środku drogi. Bez wahania, odważny pies stanął między swoim właścicielem a niedźwiedziem, stając się żywą tarczą ochronną. Nie okazał strachu, zaczął głośno szczekać, ostrzegając drapieżnika, by się nie zbliżał. Co ciekawe, niedźwiedź nie wykazał agresji. Zatrzymał się i ostrożnie spojrzał na psa. Być może zrozumiał, że ten pies nie pozwoli mu przejść tak łatwo i że konfrontacja nie byłaby mądrym wyborem. Mężczyzna był zdumiony odwagą swojego wiernego psa, który nie myślał o sobie, tylko o ochronie swojego pana. Odwaga to nie atak, ale stanie twardo, gdy ktoś cię potrzebuje. To kolejna podobna scena, ale tym razem siły są zupełnie inne. Pies jest znacznie mniejszy niż poprzedni, a niedźwiedź znacznie większy i masywniejszy. Mimo to mały pies nie zawahał się ani chwili, stanął naprzeciw ogromnego drapieżnika i zaczął głośno szczekać, pokazując, że nie pozwoli mu przejść bez oporu. Zadziwiające, ale niedźwiedź, mimo swoich rozmiarów, wyglądał na wyraźnie zdezorientowanego, a może nawet przestraszonego. Po krótkiej chwili zdecydował się po prostu odejść, nie wracając już więcej w to miejsce. W tym niezwykłym nagraniu widzimy rolnika stojącego spokojnie obok swojego konia. Po drugiej stronie znajduje się pies rasy Pitbull, który z początku wydaje się tylko obserwować sytuację. Wszystko wyglądało normalnie. Aż nagle pies postanowił, że koń stanowi zagrożenie i rzucił się do ataku, ale szybko pożałował swojej lekkomyślnej decyzji. Koń nie zamierzał uciekać, odpowiedział gniewnie i zaczął kopać z ogromną siłą. Pitbull nie miał żadnych szans. W jednej chwili stał się jak piłka futbolowa, którą koń odbijał kopytami.
Ostatnie kopnięcie było spektakularne. Pies wyleciał w powietrze, jakby był lekką zabawką. Walka zakończyła się upokarzającą porażką psa. Właściciel szybko wkroczył do akcji i odciągnął go z dala od miejsca zdarzenia. To była gorzka lekcja. Nie wszystko, co spokojne, jest słabe. Dziś zobaczyliśmy niezapomniane sceny. Psy stające twarzą w twarz z niebezpieczeństwem, walczące z odwagą albo padające ofiarą w dramatycznych chwilach. Te nagrania pokazują, że psy to nie tylko zwierzęta, to prawdziwi bohaterowie. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw lajka, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Jeszcze wiele emocjonujących materiałów przed nami.